Mm. <laughs> No spróbujemy wam to nagrać trochę, no śmiesznie to wygląda, ale będzie nagranie chociaż, no. Uwaga, wskakuję. Ua.
Please fill my cup. Am I really asking for much? It's been a long week, I'm looking for fun.
No dobra, no to płyniemy.
Please fill
Trochę nie mam możliwości sterowania i właśnie bum. Wleciliśmy. Wleciliśmy w kogoś. Czekaj.
oh, oh, oh. And I'm singing like, whoa, oh, oh, oh.
Inno się. Jak tam, Olu?
No, rewelacja.
Jeszcze zobacz, masażyk dostaniesz.
Got a couple trophies, but no chains on the neck. No, no. Got a
Czekaj, czekaj, bo lecimy na skały. I bum będzie. Uwaga. Bum. I nas obróciło.
loyalty and love is what I stand for. Can't forget about trust, but my cup.
Słoneczko wychodzi. Uważaj, bez będzie.
Am I really asking for much? It's been a long week, I'm looking for fun. Please fill my cup. Find me under the sun. S O S. I'm just looking for a good time. Whoa.
O, na wyboje, o, o, o.
Oho. I w bok. Uważaj, w dziecko walniesz. O, o właśnie tak się dzieje. Ale numer. Dobra, obracamy się.
Posted by your side. Yeah, bring my boys in, bring your girls in. We'll be posted.
O, tak rób, rób tak, dobrze. Tak bardzo przyjemnie. A ja ci mogę tak, o.
Ty weź tam machaj, żebyśmy dopłynęli kiedyś.
I'm a veteran, bruh. Promise I'ma take it easy.
A gdzie dzieci?
Tam są, <laughs> jak skoczyły, były
<laughs>
Oh, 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 oh. Please fill my cup. Am I really asking for much? It's been a long week, I'm looking for fun. Please fill my cup. Find me under the sun.
No co ty robisz, koniku? Siadaj.
Oh, oh, and I'm singing like, whoa, oh, oh, oh. Please fill my cup.
Hi guys. One moment. You speak English?
Ja?
Okay, listen. The front, the floater is here. You go in the back, you go in the front. You turn around.
Musimy się przesiąść. Ja z przodu.
Do przodu się trzeba przesiąść.
Eee, ja muszę się zamienić miejscami z żoną. Zobacz, bo jest strzałka. Dobra. Chodzi o to, żeby siedzieć ze strzałką. Uhu.
Widzisz? Tak się jeździ ze mną, bo jestem za ciężki. <laughs> Kurde. Miało być łagodnie. O Jezu. O kurde. Uhu. Maciek, tu chodź tędy, tu bokiem. Pomóż jej z tym pontonem. Weź ten ponton od niej, pomóż jej. Tu mijamy taki plac dla malutkich dzieci zabaw. Tutaj jest takie urządzenie, taka maszyna dla znacznie większych dzieci już. Ona jest naprawdę duża. Tutaj też się ta woda przelewa. Te ślizgawki, zjeżdżalnie takie. Ale dają. Dobra, okazało się, że nie zjadę tu z kamerą, także niestety muszę ich nagrać. O, dzieciak się wystraszył. A ja jadę. Szybko, ale nic nie widać. No ta jest łagodniejsza. To boję się, że tu gdzieś wylecę zaraz. Ale ta jest chociaż otwarta i coś widać na niej. Ale fajnie. Uhu. Na tą ciemną, co ja za pierwszym razem jechałem.
Na kobrę. Ty kobrą jechałeś?
No, no to nagrałem ją.
No to po prostu.
<laughs> Szybka, nie? Daję kurde na maksa.
Jeszcze w gębę ci potem woda.
<laughs> Dokładnie, ja wpadłem z kamerą, słuchaj, po prostu pod wodę, całkowicie. Dobra, nie? A ta jest łagodniutka, ale fajna, taka bardzo przyjemna. Okej. Racja. Zaklinowałem się. No miała nie być czarna.
Uff. Kurde, ale to były skoki. Kobiecie mało by kostium nie spadł. O, jest Maciek. To zaraz będzie Julia pewnie. Cześć Maciej, ostatnia?
Nie, jeszcze jedna.
Jeszcze jedna. O, mama jest, jak buzię zatkała.
Mamo Jula jeszcze wychodzi.
A, jest Jula.
Ale to było niezłe.
<laughs> Więc... Ale której tą czarną jechałaś teraz? Ta jest super, taka z wyskoczniami, ta, ta, o tamta, trzecia.
Jej!
Czy tutaj będę mógł zjechać z kamerą, to wam pokażę, że tak, tu się wchodzi bez niczego, się wsiada do takich pontonów czteroosobowych i jakby są takie dwa czteroosobowe zjazdy, ale widzę, kobieta ma telefon w ręce, więc podejrzewam, że może mi się uda to też nagrać. I tutaj macie takie oznaczenia, na przykład the dragon, czyli smok, jest jakby taka na czerwono, od stu dwudziestu pięciu centymetrów, jaka głębokość, maksymalnie trzysta piętnaście kilogramów. Uhu! Ja cię! Uwaga, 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 uwaga! Ło! Ja lecę zaraz. Ale śliskie to jest! Uhu! Uuu. Ja się ledwo trzymałem, myślałem, że wypadnę w pewnym momencie, słuchaj. Tak, ale ja, słuchaj, myślałem naprawdę, że się nie utrzymam rękami, bo śliskie takie.
A ja myślę sobie tak nie dosyć, że wszystko tyłem, to jeszcze na mnie wleci.
<laughs> Albo jak tak na boku leciałem, myślę, no lecę na po prostu.
Dosłownie nie mogłem tyle tak się
Nie no, zarąbiste.
No dobra.
Dobra, brawo.
O, what the?
Dlaczego ja tyłem? Dlaczego ja zawsze tyłem? No nie, no ja tyłem. Ja się ledwo trzymam, o kurwa! Ła! Ja pierdzielę! Ła! Jezu! A, ja pierdzielę, co to było? A teraz? O nie! Ła! O ludzie! O ludzie! A to była ta łatwiejsza, Ola!
To było niesamowite. O, to było niesamowite.
Okręt co to no?
Ty darłeś. Jak
Ja pierdzielę. Czekajcie sekundkę, zobacz, już tam ktoś jest na górze. Zobacz, leci. Patrz. Ua. <laughs> No długie to, długo to nie trwa, <laughs> ale są gwarantowany. No i Giant, i Giant jest żółty. Ola tamtą leci, a ja tutaj, gigant, lecimy. No niewiele widzę. Strasznie pryska ta. O, ludzie tyłem. Ło, gacie mi spadły. <laughs> Gacie mi. <laughs> Słuchajcie, gacie, ga, gacie mi zsunęło.
Ale
Jak tam? Ja też tyłem, bo tak mnie obróciło specjalnie w to, do tyłu. A ciebie?
My przodem. My przodem.
A słuchaj, a mi, a mi tak gacie z tyłu z pośladków.
Klapki, klapki, gdzie mamy klapki?
Oho! Jezu, ale ten szybki! Wow! O cholera, patrzę! Nic nie widzę! Ciemność widzę! Wow! Wow!
Cały mokry jestem.
Ja nie wiem, czy coś się nagrało, bo tak pryskało po prostu.
Cały mokry jestem.
Że
Cały mokry, się pomyślałem.
ja cię kręcę, ale grubo.
Nie opłacało się, ale było warto.
Nie, no niesamowite. No, nie opłacało się czekać, ale było warto. Chodź, myszka.
Lean forward, forward. Lean forward, do przodu, tato.
O no! O kurde! O grubo! Czemu ja ciągle tyłem?
Na pewno nie spadł.
Ja nie chcę tyłem! Ale teraz fajnie, ale super! Wow! Ale fajowo! Nie, no to jest cudowne! Wow! Jezu! Ale wysoko było! Ja się kręcę! Nie tyłem! Ale masakra! Nie, to jest spoko. Wow. O kurczę.
To było niezłe.
Ale super ta była, nie?
Masz nagrane.
Ale tam tak wysoko poszliśmy, ja myślałem, że już wypadniemy z tego.
No ja też. Ja myślałem, że tata mnie spadnie, jak to tata.
No masakra.
Ciepła woda była.
No, tu cieplutka woda, fajnie to było. Myślę, że dlatego, że nasłonecznione jest, wiesz?
Ja myślę, że to co, idziemy jeszcze raz, czy już
Ale super ta była.
Okej, mapa?
teraz idziemy coś jeść?
Jeszcze raz.
O, to chyba wolałem nie widzieć. No, no to wolałem nie widzieć chyba, wiecie? O, to jest ten fajny fragment. A teraz ten nie fajny. Jezu! O kurde, gorzej było niż wtedy. No i ja tyłem teraz. O, ty śmieszku jeden. O. O, <laughs> powiem wam, że ten był gorszy. Chyba lepiej jak ja dołem <laughs> jadę, nie? Nie no, masakra po prostu. Ale to zamknięte, widzisz chyba do tego czy nie? To jest już czwarta, słuchajcie, przyszliśmy na tą lagunę tutaj, coś zjemy sobie teraz. Tu widzicie, jak wygląda ta laguna. Szkoda, że nie ma teraz fali. No ale generalnie dla dzieci takich małych idealna, bo to jest bardzo płyciutko, ta woda jest cieplutka. Nawet w zimie. No tak to wygląda. Tutaj dwie atrakcje były zamknięte niestety, takie Mekong Rapids, coś tam i Patong Rapids, coś takiego. Szkoda, bo te jedna z nich jest taka fajna lightowa na cztery osoby, a my tylko na tych ekstremalnych takich na cztery osoby e, leciliśmy, ale generalnie po prostu super, naprawdę polecam wszystkim po prostu Siam Park tutaj przyjechać, nawet w zimie i będzie tak, tak będzie.